10 sekund.
Witam w kolejnym odcinku po krótkiej przerwie spowodowanej feriami. Musi być balans zachowany między rodziną a pasją, czyli bieganiem. Jest czas dla rodziny, jest czas na bieganie. Tydzień temu był czas na ferie. Pewnie jak ktoś mnie obserwuje na Instagramie, to widział, że byłem na kilka dni nad morzem. Czas na podsumowanie poprzedniego tygodnia, jak i tygodnia, który właśnie się skończył, treningowego. 20 lutego podbiegi 10 razy 200 metrów, czyli cały czas siła biegowa, cały czas podbiegi 10 razy 200 metrów, 8 km rozgrzewki i 2 km schłodzenia. Czwartek trening na stadionie. Właśnie już byłem nad morzem. Wybrałem się na stadion. W Kołobrzegu jest dostępny stadion, można spokojnie na niego wejść i potrenować. A zadanie główne to 5 km z średnią około 4,10 i 10 razy 400 metrów około 3,35. No i tak wyszło, takie były założenia i tak wszystko wyszło. Mocny trening, o ile piątka jeszcze z sporym zapasem, to te 4 setki, żeby utrzymać 3,35, no to było co robić, ale zadanie wykonane, wszystko w założeniach poszło w miarę gładko. Sobota, spokojne wybieganie, piękne okoliczności przyrody, morze.
Fajny wschód słońca, fajna pogoda. Biegało się dosyć lekko, chociaż czułem ten czwartkowy trening w nogach. Troszeczkę nogi ciężkie były, a niedziela to dłuższe wybieganie, kolejna 25, 15 spokojnie i dyszka troszeczkę mocniej, narastająco około 4,40, 4,35 i tak się kolejny tydzień zakończył. A ten, który właśnie skończyłem dzisiaj dłuższym wybieganiem, zaczął się od podbiegów również 8 km rozgrzewki, 10 razy 200 metrów podbiegów i 2 km schłodzenia. Czwartek, kolejny progowy trening, 2 razy 6 km. <clears throat> Założenia: pierwsza szóstka około 4,20, 4,15, 4 minuty, 3,5-4 minuty przerwy i kolejna szóstka w granicach 4,15, 4,10. <clears throat> Mocny trening, wymagający, szczególnie druga szóstka to już musiałem się skupić, ale wyszło fajnie narastająco. Sobota, wczoraj 12 km spokojnie. Czułem zmęczenie, czułem, że nogi są ciężkie, dlatego spokojnie starałem się jak najwolniej biec tą dwunastkę, 5,43, 12 km, średnie tętno 127 z tego co pamiętam. Tak, 127. <clears throat> No i dzisiejszy trening typowo taki maratoński. Niestety Garmin ma problemy z serwerem, nie udało mi się go zgrać, nie mam podglądu, ale wyszło dosyć solidnie. <clears throat> Założenie było takie, żeby biec to z narastającą prędkością. Ogólnie wyszło 28 km podzielone na dwie dziesiątki plus ósemka. Pierwsza dziesiątka biegana w widełkach 5,0. Wyszło troszeczkę szybciej, z tego co pamiętam 4,53 na kilometr. Druga dziesiątka szybciej po 4,40 średnia powinna wyjść i ósemka po 4,20. Ósemka była dosyć wymagająca.
Co za chwilę zobaczycie. Miałem przyjemność mieć support dzisiaj w postaci mojego kuzyna Łukasza. Dziękuję mu bardzo za to, że poświęcił niedzielny poranek i potowarzyszył mi w tym treningu, bo samemu jest takie treningi ciężko odbywać. Wyznaczyliśmy sobie fajną pętlę pod Poznaniem z urozmaiconym terenem, z fajnymi widokami rzeki Warta i co sami za chwilę zobaczycie. Pierwsza dziesiątka luźno, spokojnie, nawet trochę za szybko. Druga już trzeba było się skupić na tempie, ale <clears throat> nie była aż tak mocno wymagająca. No i ta ósemka, no to już trzeba było myśleć o utrzymaniu widełek, ale udało się. Najgorsze były chyba ostatnie 2 albo 3 kilometry, gdzie naprawdę musiałem mocno pilnować tego tempa, ale wyszło zadowalająco i nawet troszeczkę szybciej niż widełki zakładały. A teraz zapraszam na ten dzisiejszy 28-kilometrowy trening maratoński w towarzystwie mojego kuzyna i moim.
Jest niedziela, 3 marca, godzina 9. Dzisiaj long run, 28 km. 10 po 5:0, 10 po 4:40 i ósemka wyjdzie po 4:20 około. Dzisiaj mam do pomocy kuzyna. Będzie mnie suportował na rowerze. Także dzisiaj fajne towarzystwo. Na pewno trening szybko zleci. Dobra.
Ruszamy, ruszamy.
Jaka średnia po 5 kilometrach? 4,56. Nie ma tragedii. 10 sekund.
Jest! Najcięższy trening do tej pory.
Ale dałeś radę. Piąteczka.
28, 4,38 średnia, 2,09, 42. Mamy to.